W Demon Slayer miałem nadzieję się wciągnąć, patrząc na jego typowy, ale skuteczny pomysł na fabułę oraz sceny walki podkręcone świetlistymi efektami wizualnymi i animacją, jakie w punktach kulminacyjnych dają z siebie sto czterdzieści procent. Jednak przez kilka czynników przekonywanie się do tego anime stawało się coraz trudniejsze. Tanjiro jest coraz mocniej kreowany na pomocnego optymistę do wręcz irytującego stopnia. Nezuko prawie zawsze traktowana jest jak nic więcej niż maskotka bez charakteru. I nie, wieczne panikowanie i darcie japy Zenitsu nie było śmieszne za pierwszym razem i nie będzie za setnym. Po stronie demonów nudne stawało się to, jak jedynie tuż przed śmiercią tych ważniejszych dostajemy ciągle w twarz tonami retrospekcji. Jakby serial nagle przypominał sobie, ale przecież to byli kiedyś ludzie, trzeba im współczuć. Demon Slayer im dalej z tym wszystkim idzie, tym bardziej powtarzalny i płytki się robi. Ale patrząc na jego spektakl i światotwórstwo, przyznam, że chociaż coś próbuje.